Jutro w Gnieźnie rusza zbiórka choinek naturalnych. Urząd Miejski przygotował szczegółowy harmonogram takich odbiorów i miejsca przeznaczone do wystawiania drzewek świątecznych na terenie całego miasta.
Po raz kolejny miasto Gniezno wspólnie ze spółką Urbis organizują zbiórkę żywych choinek. Choinek oczywiście pochodzących z gospodarstw domowych. Ta zbiórka rozpoczyna się już jutro, czyli osiemnastego stycznia. Zaczynamy na Winiarach i na Tysiącleciu, a także na Starym Mieście. Na Winiarach i Tysiącleciu choinki należy ustawiać przy kojcach po prostu ze śmietnikami. Natomiast na Starym Mieście jest kilka wyznaczonych punktów. Jest taki punkt na przykład na ulicy trzeciego Maja albo przy targowisku na placu Piłsudskiego. Tych punktów jest oczywiście więcej. Można je dokładnie sprawdzić na przykład na naszej stronie internetowej Gniezno kropka e u albo na Facebooku. Tam wszystko zawsze na bieżąco. Tak więc zaczynamy tego osiemnastego, Winiary Tysiąclecie Stare Miasto. Na Stare Miasto wrócimy jeszcze drugiego lutego, a na osiedlach domków jednorodzinnych też w późniejszych terminach dwudziestego trzeciego, czwartego, piątego i szóstego stycznia. Przypominam, że te choinki, które wystawiamy właśnie w te wyznaczone miejsca, należy pozbawić wszelkich ozdób, doniczek, stojaków, tak żeby stało po prostu samo drzewko. No i oczywiście bardzo zachęcam mieszkańców do skorzystania z tej możliwości.
Choinki trzeba dostarczyć do danego miejsca do dnia zbiórki do godziny szóstej rano. Właśnie w tym momencie Urbis będzie je odbierał z miejsc docelowych.
Choinki trafiają oczywiście do odpadów bio, a robimy to dlatego, żeby po prostu ułatwić mieszkańcom jakby pozbycie się właśnie tego świątecznego drzewka, też żeby nie zapełniali sobie koszy na, na odpady bio. Oczywiście można tam tę choinkę wrzucić, ale trzeba ją wcześniej rozdrobnić na maksymalnie półmetrowe kawałki.
Akcje zbiórki choinek są prowadzone od dwa tysiące szesnastego roku. Z roku na rok ich ilość wzrasta, co świadczy, jak rośnie świadomość naszych mieszkańców w tym zakresie.